Czy jesteś gotowa odkryć tajemnice swojego ciała? W tym filmie ujawnimy niesamowite sekrety, które zmaksymalizują Twoje zdrowie seksualne i które powinien znać każdy mężczyzna. Dzięki odpowiednim technikom dowiesz się, jak zwiększyć siłę i przyjemność ze swojej spermy. Przygotuj się, bo te informacje mogą odmienić Twoje życie. Cześć! Napięcie seksualne to coś, czego od czasu do czasu doświadcza każdy z nas, ale nie mówi się o tym zbyt wiele, prawda? W tym filmie odkryjemy, jak możesz zrelaksować zarówno ciało, jak i umysł. Dowiesz się, jak zarządzać swoją energią seksualną, korzystając ze starożytnych tajemnic stoicyzmu. Jeśli jesteś gotowy, ujawnijmy sekrety, o których nikt nie wie. Pierwszego, czym jest napięcie seksualne. Napięcie seksualne to sytuacja, której doświadcza wiele osób, ale nie wie dokładnie, co to jest. Można to wytłumaczyć naturalną reakcją organizmu i intensywnością emocji. Intensywne pragnienia, stłumione emocje lub stres mogą z czasem prowadzić do napięcia seksualnego. Wielu z nas odczuwa tę sytuację jako presję fizyczną lub emocjonalną. Nie możemy jednak zapominać, że to nie tylko problem, ale także sygnał, który daje nam nasz organizm. Zatem napięcie seksualne tak naprawdę próbuje nam coś powiedzieć. Sygnały te wskazują na brak równowagi w naszym stylu życia lub sposobie myślenia. W tym momencie najważniejszą rzeczą jest nauczenie się radzenia sobie z tym napięciem. Bo bez zrozumienia napięcia seksualnego nie da się go rozwiązać. W następnej części zbadamy przyczyny tego napięcia i sposoby osiągnięcia równowagi psychicznej. Uwolnienie napięcia seksualnego to pierwszy krok do poprawy jakości naszego życia. Drugi, jak osiągnąć pożądanie seksualne i równowagę psychiczną. Pożądanie seksualne jest jednym z najbardziej podstawowych instynktów ludzkiej natury, jednak wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak to pragnienie wpływa na ich życie. Jak więc możemy sobie poradzić z tą naturalną potrzebą i zachować równowagę psychiczną? W tej części przyjrzymy się wpływowi pragnień seksualnych na nasze zdrowie psychiczne i temu, jak możemy ustalić delikatną równowagę między nimi. Po pierwsze, stłumienie popędu seksualnego lub całkowite jego uwolnienie może w obu przypadkach prowadzić do negatywnych konsekwencji. Jeśli zastosujesz zbyt duży nacisk, może to spowodować wewnętrzną eksplozję i napięcie w innych obszarach życia. Z drugiej strony całkowite odpuszczenie może również osłabić siłę woli i odwrócić uwagę. Jak zatem osiągnąć tę równowagę?
Sekret tkwi w podstawowych zasadach stoicyzmu. Stoiki argumentują, że zamiast pozwalać, aby pragnienia nami rządziły, powinniśmy nadać życiu większy sens, przejmując kontrolę nad tymi pragnieniami. W tym przypadku pożądanie seksualne nie jest wyjątkiem. Według nich akceptacja swoich popędów seksualnych, ale zarządzanie nimi jest kluczem do stworzenia wewnętrznej wolności. Tylko wtedy możesz osiągnąć stan umysłu, w którym kontrolują je twoje pragnienia seksualne, a nie ty. Kiedy osiągniesz tę równowagę, poczujesz większą jasność i spokój w innych obszarach swojego życia. Utrzymanie równowagi psychicznej nie tylko zarządza pożądaniem seksualnym, ale także znacznie poprawia ogólną jakość życia. W następnej części przeanalizujemy wpływ regularnego życia seksualnego na tę równowagę i zastanowimy się, jak zbudować pomost między zdrowiem seksualnym a zdrowiem psychicznym. Trzeciego, psychiczne i fizyczne korzyści z seksu. Jak osiągnąć równowagę. Twoje życie seksualne może mieć większy wpływ na twoje zdrowie psychiczne i fizyczne, niż myślisz. Regularne życie seksualne wykracza poza samo dostarczanie satysfakcji seksualnej, może głęboko ożywiać ciało i umysł. Jednak najważniejszą kwestią do rozważenia jest ustalenie właściwej równowagi, aby utrzymać te korzyści. W tym momencie potrzebujemy przewodnictwa filozofii stoickiej. Jedną z najważniejszych korzyści psychicznych i fizycznych jest obniżony poziom stresu. Badania naukowe pokazują, że regularny seks pomaga zmniejszyć stres poprzez zwiększenie poziomu endorfin w mózgu. Prowadzi to również do lepszego snu, bardziej pozytywnego nastroju i zwiększonej zdolności koncentracji. Zatem twoje życie seksualne ma głęboki wpływ nie tylko na twoje ciało, ale także na umysł. Nie można jednak ignorować wpływu regularnego seksu na zdrowie fizyczne. Aktywność seksualna poprawia zdrowie serca, wzmacnia układ odpornościowy i zwiększa napięcie mięśni. Aby jednak te korzyści w pełni się ujawniły, należy zachować równowagę. Ta równowaga zaczyna się od nierezygnowania z kontroli nad pragnieniami seksualnymi i pamiętania o okazywaniu takiej samej troski w innych obszarach swojego życia. Tutaj wchodzi w grę stoicyzm. Chociaż filozofia ta uznaje, że satysfakcja seksualna jest ważną częścią życia, podkreśla, jak ważne jest, aby nie uczynić z niej obsesji. Oznacza to, że trzeba żyć swoją seksualnością w zdrowy sposób, ale zachować tę równowagę, nie popadając w uzależnienie. W końcu, jeśli chcesz w pełni cieszyć się dobrodziejstwami życia seksualnego, konieczne jest ustanowienie tej równowagi. W następnej części zbadamy, w jaki sposób stoicyzm może być przewodnikiem w zarządzaniu stresem w seksualności.
Myślenie stoickie może zaoferować Ci nową perspektywę cieszenia się seksualnością, ale także nie pozwalać, by Cię kontrolowała. Czwarte korzyści stoicyzmu dla seksualności w zarządzaniu stresem. Jak w każdym aspekcie naszego życia, stres jest nieunikniony w związkach, a zwłaszcza w seksualności. Chociaż wiele osób nie jest tego świadomych, małe lub duże czynniki stresogenne w związkach mogą z czasem kumulować się i prowadzić do niezadowolenia osobistego i seksualnego. Istnieją jednak sposoby na przezwyciężenie tej sytuacji. W tym odcinku przyjrzymy się wpływowi stresu na życie seksualne i temu, w jaki sposób stoicyzm może być przewodnikiem w tym zakresie. Stres w związkach często wynika z niespełnienia oczekiwań emocjonalnych lub poczucia presji związanej ze sprawnością seksualną. Filozofia stoicka zaleca, aby w takich momentach panować nad emocjami, a do wydarzeń podchodzić spokojniej i racjonalnie. Takie podejście pozwala doświadczyć seksualności jako bardziej naturalnego i wygodnego doświadczenia, a nie postrzegać ją jako obowiązek lub element presji. Zwłaszcza jeśli chodzi o seksualność, niepotrzebna presja, jaką na siebie nakładamy, może zmniejszyć przyjemność, jaką czerpiemy z tego doświadczenia. Jedna z podstawowych zasad stoicyzmu, koncentrowanie się na rzeczach, na które mamy wpływ, może mieć duże znaczenie w tej sytuacji. Tak więc, radząc sobie ze stresem w związkach seksualnych, możemy stworzyć bardziej zrównoważony i spokojny stan umysłu, skupiając się wyłącznie na naszych własnych postawach, oczekiwaniach i reakcjach. Jeśli chcesz przekazać więcej informacji na ten temat, możesz zapoznać się z tym artykułem. Czy wiesz, co kobiety naprawdę podziwiają w mężczyznach? W tym filmie odkryjesz trój ukryte fakty, o których większość mężczyzn nie ma pojęcia. Jeśli chcesz przyciągnąć uwagę kobiet i być naprawdę atrakcyjnym w ich oczach, te wskazówki są dla ciebie. Obejrzyj wideo już teraz i poznaj drogę do kobiecych serc. Takie podejście może sprawić, że nie tylko twoje życie seksualne, ale także relacje w ogóle będą zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące. Ponieważ radzenie sobie z wpływem stresu na życie seksualne pozwala także na nawiązanie głębszej więzi emocjonalnej i wzmocnienie komunikacji z partnerem. W następnym kroku nauczę Cię, jak zastosować te techniki w praktyce i zintegrować filozofię stoicką z codziennym życiem. Piąty, jak możesz się zrelaksować podczas napięcia seksualnego. Każdy z nas na pewnym etapie życia staje w obliczu jakiejś formy napięcia. To napięcie czasami objawia się emocjonalnie, a czasami fizycznie. Napięcie seksualne to sytuacja, z którą większość ludzi ma trudności, ale ma też rozwiązanie. W tej części dowiemy się, jak możesz się zrelaksować w obliczu napięcia seksualnego i jakie techniki mogą Ci w tym pomóc. Relaksowanie się nie ogranicza się tylko do rozwiązania fizycznego, ale jest także procesem mentalnym.
Pierwszym krokiem jest przyznanie się, że doświadczasz napięcia seksualnego. Jest to naturalna potrzeba, a tłumienie jej może jeszcze bardziej zwiększyć napięcie. Jednak ważne jest również, aby wiedzieć, jak zarządzać tym napięciem. Tutaj w grę wchodzą techniki mentalne, takie jak uważność i medytacja. Techniki te oferują skuteczny sposób na uspokojenie umysłu i złagodzenie napięcia. Bardzo skuteczne w tym procesie są również ćwiczenia oddechowe. Głębokie oddychanie pomaga zmniejszyć napięcie w organizmie i daje większą kontrolę nad napięciem seksualnym. Kiedy zwalniasz rytm oddechu, zarówno umysł, jak i ciało stają się bardziej zrównoważone. Ponadto ćwiczenia fizyczne mogą być również skuteczne w radzeniu sobie z napięciem seksualnym. Ćwiczenia zmniejszają stres i napięcie w organizmie, jednocześnie pomagając w prawidłowym ukierunkowaniu energii. Regularne stosowanie tych technik podczas relaksu pomoże Ci na dłuższą metę prowadzić spokojniejsze i bardziej zrównoważone życie. Ponieważ napięcie seksualne nie jest tylko stanem chwilowym. Prawidłowo zarządzane zapewnia wewnętrzną równowagę, która poprawia jakość życia. W następnym kroku zbadamy, w jaki sposób można uczynić te techniki zrównoważonymi i jaki wpływ będzie miał stoicyzm na kontrolę seksualną. Szóstego, przejmij kontrolę nad swoją seksualnością. Wskazówki stoicyzmu. Ze względu na ludzką naturę nasze pragnienia seksualne mogą być czasami silne i trudne do kontrolowania. Jednak zamiast pozwalać, aby te pragnienia nami kontrolowały, nauczenie się, jak sobie z nimi radzić, czyni nas bardziej wolnymi. Stoicyzm umożliwia bardziej świadome doświadczanie seksualności, ucząc, jak kontrolować swoje pragnienia. W tym odcinku omówimy stoickie wskazówki, jak przejąć kontrolę nad swoją seksualnością. Po pierwsze, zrozumienie natury pragnień jest jedną z podstawowych nauk stoicyzmu. Stoicy argumentują, że pragnienia mogą znajdować się poza naszą bezpośrednią kontrolą, ale nasze reakcje na te pragnienia są całkowicie pod naszą kontrolą. Zamiast więc pozwalać, aby kierowały tobą pragnienia seksualne, możesz kontrolować sposób, w jaki na nie reagujesz. Oznacza to bardziej świadome doświadczanie seksualności. Innym ważnym aspektem kontroli seksualnej jest skupienie się na celach długoterminowych, bez dawania się ponieść natychmiastowej satysfakcji. Stoicy zalecają dążenie do rzeczy, które mają większe znaczenie w dłuższej perspektywie niż do natychmiastowej satysfakcji. Pozwala to również umieścić swoje pragnienia seksualne w głębszym kontekście. Na przykład, zamiast postrzegać seksualność w związku jedynie jako doświadczenie fizyczne, możesz potraktować ją jako narzędzie wzmacniające więzi emocjonalne.
Dodatkowo zrozumienie cierpliwości, jakie przynosi filozofia stoicka, pomaga zarządzać pragnieniami seksualnymi. Cierpliwość nie tylko kontroluje Twoje pragnienia, ale także sprawia, że Twoja seksualność staje się bardziej satysfakcjonującym doświadczeniem. Kiedy jesteś cierpliwy, możesz doświadczyć głębszych i bardziej znaczących chwil, zamiast pośpiesznej satysfakcji. Dzisiaj rozmawialiśmy z Tobą o tym, jak możesz opanować napięcie seksualne i jak filozofia stoicka może być w tym zakresie przewodnikiem. Pamiętaj, że kontrola jest zawsze w Twoich rękach, a cierpliwość w tym procesie sprawi, że będziesz silniejszy. Jeśli zastosujesz się do wskazówek zawartych w tym filmie, łatwiej znajdziesz równowagę w swoim życiu. Dziękuję za obejrzenie, do zobaczenia w nowych filmach.